Mało kto wie, co naprawdę skrywa obraz Matki Bożej Kalwaryjskiej. Ta historia wydarzyła się naprawdę. I choć dziś obraz Matki Bożej Kalwaryjskiej przyciąga tysiące pielgrzymów, to jego początki były tajemnicze, ciche i skromne. A co ciekawe, miały swój ślad tuż obok Zebrzydowic. W latach tysiąc sześćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc sześćset czterdziestego pierwszego w Kopytówce, we dworze należącym do Stanisława i Elżbiety Paszkowskich, znajdował się obraz Matki Boskiej z Dzieciątkiem. Nikt nie przypuszczał, że stanie się cud. Aż do dnia trzeciego maja tysiąc sześćset czterdziestego pierwszego roku, kiedy to Elżbieta zauważyła na obrazie krwawe łzy płynące z oczu Matki Bożej. Wieść o cudzie rozeszła się błyskawicznie. Do Kopytówki przybyli duchowni z Marcyporęby, Tłuczani i okolicznych wsi, a także przedstawiciele szlachty i chłopi. Wszyscy potwierdzili, że łzy są prawdziwe. Pierwotnie obraz miał trafić do kościoła w Marcyporębie, ale wtedy wydarzyło się coś niespodziewanego. Już czwartego maja pojawił się w Kopytówce ojciec Walerian Kaliński, gwardian klasztoru Bernardynów z Nowego Zebrzydowa. To on przekonał dziedzica, by obraz, zamiast do parafii, przekazać do klasztoru. I tak, jeszcze tej samej nocy Stanisław Paszkowski ruszył przez ciemny las. Obraz niósł samotnie, kierując się tylko przeczuciem i wiarą. Jak pisze Julian Zinkow, brodził w strumieniach, gubił drogę. Aż nagle z mgły wyłoniła się światłość i sylwetka nowo powstającej świątyni kalwaryjskiej. Obraz trafił na zawsze do Kalwarii. Ale wszystko zaczęło się po sąsiedzku, tuż obok Zebrzydowic. Czasem wielkie cuda zaczynają się w cichych zakątkach. Warto o tym pamiętać.